O tak, stroneczka z losowymi słowami, nic się nie przygotowywałem do nich, bo na, na tym cała właśnie idea się opiera. Nasze słowo, fraza to prawo jazdy. Prawo jazdy, więc tak. Ja zawsze chciałem mieć prawo jazdy. Ale szczerze mówiąc nie wiedziałem, jak to zrobić, żeby mieć to prawo jazdy, więc poszedłem kiedyś do biura takiego tam, gdzie się samochody uczy jeździć. Znaczy nie, że samochody uczy się jeździć, bo samochody z reguły już potrafią jeździć, więc po co miałoby się je uczyć jeździć? To my się uczymy je prowadzić. Tak, dokładnie. Poszedłem do szkoły, gdzie uczy się ludzi prowadzić samochody, tak. I tam była taka bardzo ładna pani recepcjonistka i ona mówi, witam pana, ja mówię witam, witam, ja chciałbym się nauczyć prowadzić samochody. A ona mówi, no niestety nie może pan. No i mnie tak wmurowało troszkę, no bo w końcu zapłacę im tam, nie wiem ile się płaci, nie pamiętam już, za kurs. No to kurde coś chyba zapłacę, no to przecież to jest sam zysk. No ja mówię, taki zmieszany. A, ale jak? Jak to jest możliwe? Że, że, że ja tu przychodzę z pieniędzmi do pani tutaj i... He, z pieniędzmi do pani, no wiecie, <laughs> he, dobra. <laughs> Nie no. Przychodzę z pieniędzmi do pani i, i, i tu normalnie nikt mnie nie chce nauczyć prowadzić samochodu? Jak, co, co wy sobą reprezentujecie w ogóle? Co to ma znaczyć? Ona mówi, to nie tak, proszę pana, po prostu jest bardzo, bardzo dużo chętnych na takie jazdy. I a ja wtedy mówię, no a to tak ile? Ile jest tych chętnych? Bo ja chciałem ją sprawdzić, bo to jakaś podejrzana. A ona mówi mm, trzynaście, trzynaście, trzynaście milionów uczniaków. A ja mówię, jakie trzynaście milionów uczniaków, jak tyle nie ma w Polsce ludzi nawet? A ona mówi, właśnie, że są, bo jest więcej ludzi i to jest właśnie idealny procent ich jest w naszej szkole, oni się uczą. Oni tak przychodzą i mówią, pani Jadziu, bo ja jestem Jadzia, witam. No Michał, Michał, Michał. Ja jestem Jadzia i, i chciałabym tutaj wam pokazać, jak się jeździ samochodem. Oni, o, jak fajnie, pani Jadziu, proszę mnie nauczyć. No i, i to jest, yy, to jest pięć minut i ja już ich nauczyłam jeździć i oni zdają wszystko i jest super. A ja mówię, jak, jakie trzynaście milionów? Jakie trzynaście milionów? Jakie trzynaście milionów? I tak chyba z pięć minut mówiłem, jakie trzynaście milionów. Przyszedł szef.
Pod krawatem, koszula w kratę, krótka, krótki rękaw, koszula w kratę. I, I ona mówi tak, to jest mój szef, ja idę w kosmos. I wsiadła do rakiety kosmicznej i poleciała w kosmos. No, do dzisiaj nie mogę się otrząsnąć. I on mówi tak. Pan jesteś debil, głupi. Jak pan nie wierzysz yy, po prostu w ideę i sukces naszej firmy, że trzynaście milionów, to idź se pan do yy, Zbuta. To jest firma, firma yy, konkurencyjna, pan se tam będziesz i cię nauczą gorzej niż u nas, bo tam nikt nie potrafi uczyć, tam wszyscy głupi są i w ogóle u nas najlepiej! A ja mówię, ale proszę pana, co to w ogóle jest za głos? Jak pan się do mnie odzywa? O co chodzi? Jakie trzynaście milionów? Na pewno nie macie trzynaście milionów. Jak możecie mieć trzynaście milionów ludzi? Przecież w tym mieście, to w Polsce może jest to trzynaście milionów. Nie wiem, nie wiem, nie znam się na danych statystycznych. Przyszedłem tu tylko się nauczyć prowadzić, jeździ, prowadzić samochód. Aż się mylę przez pana. O czy jakie trzynaście milionów? Co to jest w ogóle za ton? Co to pan sobie myśli, że co pan jest, kurde? On mówi, i to jest najlepsza sprawa w prowadzeniu samochodów. Jak pan sobie myśli, że pan jest znawca wszystkiego, co się tyczy ludzi w Polsce, w kraju, w mieście, to niech pan sobie idzie wypchać się sianem. To jak ja się wtedy zagotowałem. Jak ja się wtedy zagotowałem. Bo znacie, znacie taką sytuację, kiedy ktoś wam coś mówi i wy sobie tak, tak, tak się was w coś gotuje, taką wewnętrzną złość, taką w pigułce, jakbyście połknęli i ona tak zaczyna w was buzować, ta złość. I nagle chcecie wybuchnąć i mówicie nie. Nie, po prostu nie. Nie dajmy satysfakcji temu człowiekowi, który najwidoczniej chce mnie po prostu, chciał mnie rozzłościć, więc po prostu nie. Po prostu nie. Tak jak to mówią Anglikańcy, calm down. Po prostu nie i bądźmy spokojni. I ja powiedziałem tak, proszę pana, ja jestem zażenowany pana postawą, pana w ogóle jakąś korporacyjną tutaj świńską, czerwonopającką yy, w ogóle postawą wobec klientów w miarę kapitalistycznym kraju. Pan się w ogóle nie odnajdzie. Z takim postawą to wie pan, ile ja myślę, że pan ma klientów? Zero! Zero! A jako że miałem przy sobie markera, takiego bardzo dobrego, napisałem na ścianie jego biura zero taki. I on... Myślałem, że na mnie nakrzyczy, no bo w końcu ściana ładnie pomalowana, to będę musiał mu od ten farbę kupować, czy sam będę musiał malować, to już nie wiedziałem. I on usiadł na tym swoim fotelu i zaczął płakać rzewnymi łzami. I mówi tak.
Kupiłem sobie pierwszy samochód. To był tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty i tak sobie mówię, kurde bele, normalnie ja muszę uczyć jeździć, bo sam nie potrafię i w ogóle nikt mnie nie lubi. I założyłem tą firmę i dupa z tego wszystko jest do dupy, nikt nie przychodzi i mówią mi, nie wierzą, że ja mam trzynaście milionów, chciałem mieć zawsze trzynaście milionów. A ja mówię, słuchaj pan, ja, ja wychodzę. I wyszedłem. Bo w filmach i w ogóle w życiu to się robi tak, że ja powinienem z nim pogadać, coś tam ten, po-, pocieszać go, że wszystko okej, poradzić mu jak to z firmą, a ja wyszedłem. Po prostu wyszedłem. Bo nauczyłem się w życiu dwóch rzeczy. Że przed każdą wycieczką należy ładować telefon. I drugie, kiedy płacze szef firmy uczącej prowadzić samochody, należy wyjść od razu. Z jego biura należy wyjść, bo to jest wbrew ludzkiej godności. I taka była moja historia i nadal szukam biura, który nauczy mnie, mnie prowadzić samochody osobowe, bo osobowe mnie interesują. Więc dziękuję bardzo, do następnego razu.